<clears throat> Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym, abyśmy sobie porozmawiali o organizacji partyzanckiej. Wielu z Was mówi, przejdźmy do konkretów. Jak tworzyć oddziały partyzanckie, jeżeli jest zagrożenie? Otóż, Szanowni Państwo, muszę Państwu powiedzieć, że schemat, który posiadamy i który realizujemy, jest jedynym schematem, w którym trudno jest kogokolwiek wykryć. W przypadku zagrożenia ginie tylko jeden oddział. Pozostałe oddziały działają sukcesywnie i dalej. Schemat organizacyjny, który posiadamy, jest to schemat, który po prostu stosują służby specjalne raz Mossadu, czasami Specnaz. Ale to, co my posiadamy, nie twierdzę, że jest lepsze, ale jest również dobre i niezniszczalne. Szanowni Państwo, jak to wszystko wygląda? Proszę dobrze uważać, abyście mogli zorganizować w terenie takie oddziały, które będą działały pod okiem wroga, a wróg nie będzie mógł was zlokalizować. Otóż zaczynamy. Szanowni Państwo, jest jeden dowódca. Dowódca całości naszej organizacji. Ten dowódca ma za swoich zastępców. Zastępców ma raz, dwa, trzy, cztery, pięciu zastępców. I teraz bardzo istotne jest. Istotne jest, że ci zastępcy mają dowódców batalionów. Dowódcy batalionów, przykładowo w jedynce lećmy, dzielimy na trzech. Jest, powtarzam, dowódca, zastępca dowódcy, dowódcy batalionów. Jest 131, 132, 133. Ci dowódcy batalionów mają dowódców kompanii. Przejdziemy na tą tabelę. Dowódcy kompanii. Po dowódcach kompanii mamy dowódców plutonów i następnie dowódcy drużyn. Cały oddział systematycznie się rozrasta. Proszę spojrzeć. Tworzymy tak zwane trójki, czyli od podstaw zaczynając. Drużyna to jest dwie osoby, plus jedna to jest trzy osoby. Pluton to jest dwie drużyny. 2 razy 3 to jest 6. Kompania to jest 3 plutony, 6 razy 3, 18 osób. Batalion to jest 3 kompanie, 18 razy 3 to jest 54 osoby. I teraz tak, ile mamy dowódców? To jest bardzo istotne. Dowódców mamy tak, dowódca jest jeden, zastępcy dowódcy mamy 5, dowódcy batalionów mamy 15, dowódcy kompanii mamy 45, dowódcy plutonów mamy 135 i dowódcy drużyn mamy 270. Razem kadry, powtarzam, kadry to są, liczą 471 osób. I teraz, jeżeli podsumujemy jeszcze poszczególnych ludzi w drużynach, 540 osób, to razem da nam 1011 osób. Czyli w jednym sektorze, w jedenastce, mamy 1011 osób. Jeżeli trafi nam się wróg, to zlikwiduje nam tylko jedną drużynę. Pozostałe drużyny są chronione. Nie ma takiej opcji, ponieważ dowódcy poszczególnych kompanii nie znają się. Likwidowane jest tylko 3 osoby. I oczywiście pozostała siatka w dalszym ciągu działa. Proszę zobaczyć. I teraz mając takich 5, to mamy około 5000, powyżej 5000 osób. Te 5000 osób, działając w terenie, są to osoby praktycznie nieuchwytne. Są to osoby, których nie można zlokalizować wszystkich naraz. Nawet jeżeli dowódcę zgarną, to pozostali zastępcy batalionów działają w dalszym ciągu. Jeżeli zgarną zastępców dowódców batalionów, to pozostali dowódcy kompanii działają cały czas. Więc schemat polega na tym, żeby nie dać rozbroić i zlikwidować wszystkich naszych oddziałów będących w terenie. Takich oddziałów może być bardzo wiele. Tutaj podałem przykład na 5. Raz, dwa, trzy, cztery, na pięciu. Na 5 batalionach. Ale przecież w Polsce możemy mieć takich batalionów setki. Setki, powtarzam. A skoro będą setki batalionów nie do rozbicia od wewnątrz, to jesteśmy praktycznie niezniszczalni. I na tym polegają nowoczesne struktury, nowoczesne, to są stare struktury, ale praktycznie niezniszczalne. Niezniszczalne.
Bo muszę wam powiedzieć znowu, wracając do Szwajcarii. Skąd Szwajcarzy uczyli się tworzenia swojej obrony terytorialnej? Właśnie od Polaków, czyli od nas. Myśmy im dali wskazówki, myśmy im podpowiedzieli, jak to zrobić i tak to oni u siebie zrobili. Z tym, że my, jak mówię, jeden sektor może iść do zniszczenia, ale nie cały. Idzie tylko 3 osoby. Pozostałe działają w dalszym ciągu. Więc proszę zobaczyć, tworząc takie oddziały militarne na terytorium naszego kraju, jesteśmy nie do rozbicia. W jednym sektorze mamy tylko 1111 osób. Razy 5 mamy 5000. A takich dowódców, zastępców dowódców możemy mieć setki, jak powiedziałem. I te setki to jest nasze właśnie bezpieczeństwo. To jest bezpieczeństwo nie tylko nas, zwykłych ludzi, ale jest to również bezpieczeństwo całego kraju. Także według tego planu i systemu organizacyjnego możemy po prostu organizować oddziały partyzanckie, nawet teraz, ponieważ zagrożenie w Polsce już jest. Nie tylko ze strony islamu, ale również ze strony Zachodu, czyli Niemiec. Dziękuję bardzo.